Szczęść Boże. Kampania rzeszowska. Urząd Prezydenta Miasta Rzeszowa, pobliski ratusz. W tej akcji jesteśmy, szanowni państwo, już od paru tygodni, nieodwołalnie. No i czego najbardziej potrzeba na wojnie? Po pierwsze pieniędzy, po drugie pieniędzy, po trzecie jeszcze raz pieniędzy. Można i należy wspierać naszą kampanię, której bądź co bądź nie było w planie, nie było jej w preliminarzu tych kosztów, tych zadań, których wykonania podejmuje się Konfederacja, a zatem liczymy na Państwa poparcie polityczne i wsparcie finansowe. I ja zostałem tutaj wyposażony w mój komitet, przez mój komitet wyborczy w taką notatkę tajną, której treść niniejszym ujawnię. I to są po prostu zalecenia dotyczące tego, jak należy wspierać naszą akcję, tak żeby prawa nie łamać, żeby trzymać się zasad określonych przez kodeks wyborczy. Jeśli Państwo chcecie, to możecie oczywiście poczytać sobie ten kodeks wyborczy do poduszki, ale rzecz w tym, że muszą to być wpłaty przelewem na konto. Nie można tych pieniędzy przysłać, przynieść, komuś wręczyć. Trzeba je przelewać z konta na konto. Polski obywatel, posiadacz konta w polskim banku. Wypowiadając te słowa, już popadam w głęboką zadumę nad tym, czy są jeszcze polskie banki, no ale właśnie tak, żeby się trzymać przynajmniej litery prawa, trzeba postępować. Są pewne limity tych kwot, ale dostatecznie wygórowane, żebyście Państwo w tych limitach się zmieścili. Generalnie roboczo załóżmy, że nie ma górnych limitów kwot, którymi moglibyście Państwo wspierać naszą akcję wyborczą w Rzeszowie. Gdyby ktoś limit przekroczył, no to rozdzwonią się tutaj dzwonki, zapalą się lampki alarmowe u naszego skarbnika. Ważna rzecz, no bo właśnie, żeby działać, żeby zamawiać dzieła, zamawiać pracę, żeby powstawały projekty, a z tych projektów jakaś bibuła wyborcza, mało i wielkoformatowa, żeby powstały spoty dźwiękowe, filmowe, telewizyjne. Do tego wszystkiego trzeba legalnego finansowania. I niniejszym ja bardzo o to wsparcie proszę.
To działało w minionych kampaniach, w poprzednich latach. Mam nadzieję, że zadziała i tym razem. No, ale zanim kandydat zawiśnie gdzieś tam na murach, na plakatach, tak, na jakichś billboardach, banerach, no to najpierw trzeba dopełnić najważniejszej formalności, to jest rejestracji samej kandydatury. I to jest rzecz numer jeden na liście, którą mi tutaj komitet wręczył, zbiórka podpisów. Zbiórka podpisów poparcia mieszkańców Rzeszowa. Te podpisy trzeba składać, wszystkie dane wymagane również przez kodeks wyborczy tam muszą być wpisane w odpowiednie rubryki i starannie, starannie, bez pośpiechu. Karty do wydruku są na stronie www.grzegorzbraun2021.pl w zakładce Karta Poparcia. Proszę podpisać się samemu, ale proszę też namówić bliskich, krewnych, znajomych królika, przyjaciół, nieprzyjaciół. I uwaga, tego poparcia składając podpisy mogą udzielać i powinni tylko głosujący w Rzeszowie. Wsparcie finansowe może pochodzić z różnych zakątków Polski, natomiast podpisy, karty podpisów, one mogą być wypełniane zgodnie z prawem przez tych, którzy są upoważnieni do tego, żeby w Rzeszowie wybierać sobie prezydenta. No to bardzo proszę, żebyście Państwo skorzystali z tej możliwości. No i co zrobić z kartą, jak się tam zbierze podpis chociażby własny, ale może też właśnie kogoś po sąsiedzku, kogoś rodzinnie, kogoś, kogo Państwo spotkacie po drodze. Otóż te karty trzeba przekazywać pracownikom, działaczom, wolontariuszom Komitetu Wyborczego, albo też można je składać, uwaga, teraz będzie adres do specjalnej skrzynki kontaktowej w Rzeszowie przy ulicy Tadeusza Kościuszki 5. Co to jest? To jest lokal. Lokal, ale nie wyborczy. Lokal Och Burrito. Och Burrito. Tam przyjdźcie Państwo, tam złóżcie karty ze swoimi albo i cudzymi podpisami, byle były to starannie złożone podpisy moich przyszłych wyborców, tych, którzy będą mogli i chcieli oddać głos w wyborach. Chociaż, prawdę mówiąc, poprzeć samą kandydaturę może także i ktoś, kto w samym akcie głosowania, w samym akcie wyborczym nie weźmie udziału. Tutaj nie ma restrykcji, bo niektórzy tak się wahają i można to wahanie przezwyciężyć, Wyjaśniając, że w ogóle to poprzeć można większą ilość kandydatur. Niekoniecznie oznacza to potem decyzję wyborczą. Nie musi być tożsame z aktem wyborczym. No i tyle. Tyle było tej tajnej notatki. Punkt pierwszy zbiórka podpisów, punkt drugi zbiórka finansów. Wszystko lege artis, tak jak kodeks wyborczy nam to podpowiada. A i punkt trzeci. Można i należy już uaktywniać się w sieci. Można to robić zdalnie z różnych krańców nawet i świata, lajkując, komentując, udostępniając facebookowy profil poświęcony kampanii rzeszowskiej Grzegorz Braun 2021. Grzegorz Braun 2021, jak ten czas leci. Z góry dziękuję za tę pomoc wszelaką, różnoraką. Dziękuję także wszystkim, którzy wzięli udział w rozlicznych sondach, plebiscytach, badaniach, sondażach, w których nieźle stoi nasz komitet i moja kandydatura nie jest ostatnią. Oczywiście nie wygrywa się wyborów w internecie, ale gdyby tak było, to mielibyśmy już to za sobą. Już bym Państwa zapraszał do rzeszowskiego ratusza na kawę. Tymczasem wszelaka pomoc mile widziana, podpisy, finanse, wsparcie, wolontariat. Gdyby ktoś z Państwa chciał się uaktywnić w tej kampanii jeszcze na inne sposoby, to proszę o kontakt z komitetem wyborczym. Z góry serdeczne za to wszystko. Bóg zapłać. Do zobaczenia w akcji rzeszowskiej z Panem Bogiem. Udostępniajcie, towarzysze, udostępniajcie.